Hej, z tej strony Mateusz, to jest kanał o rowerach, podróżach rowerowych nie tylko. Na początku poproszę stałych widzów o łapkę w górę, by dodać wiatru w plecy algorytmowi mojego kanału. Żeby film miał z górki, potrzebuję jak najwięcej lajków. Dzisiaj w materiale chciałem pokazać Wam taki bardzo fajny rowerek dla statystycznej Polki, ale w sumie nie tylko dla Polki, bo dla Polaka może też, bo to jest taki rower, no wydaje się, że to jest damka, ale jakby dla dziewcząt będzie super, tak? Ale jakby dla chłopaków, którzy jakby chcą mieć bardziej wyprostowaną pozycję, też jak najbardziej jest ok. No bo ogólnie przyjęło się tak, że rowery damskie po prostu są trochę krótsze niż rowery męskie, troszeczkę. Jakby to wynika z takich, powiedzmy, różnic anatomicznych. No i tak, i to właśnie to jest ten rower. Uważam, że to jest przyzwoita cena, tam 2200. Ogólnie fitnessy, rowery typu fitness na hydraulicznych hamulcach to takie powiedzmy markowe to się zaczynają od 3000, więc to jest, uważam, bardzo dobra cena. No są jeszcze też te fitnessy, które ja osobiście bardzo lubię, te od Lazaro, ale one są z kolei na V-brake'ach, nie? I one też są o wiele tańsze. No ale jeżeli komuś na tym strasznie zależy, żeby mieć te hydrauliczne hamulce, to jak najbardziej takie coś może być. Zaraz wam powiem dlaczego. No i później jeszcze na koniec wam pokażę taką fajną ciekawostkę, też od Marina, ale to później na koniec tylko jakby dwa słowa wspomnę. Dobra, zacznijmy od głównego wątku. Słuchajcie, bardzo fajny sprzęt, ma wszystko to, co powinien mieć, a nawet trochę więcej. Ma sporo miejsca na bidony, ma schowane kable w środku. Ma przyzwoity osprzęt, przyzwoity, no wiecie, taki nie najpodlejszy marketowy, tylko taki powiedzmy Shimano, no z niższej półki, ale taki, że już można na nim 10 tysięcy kilometrów zrobić bez problemu. Mam tu na myśli te wszystkie przerzutki, no bo na łańcuchu to, chociaż ten łańcuch jest przyzwoity, ale i tak to jest od KMC, ale tak 10 tysięcy na tym łańcuchu nie zrobić, to nie ma takiej opcji, ale ze 5 tysięcy myślę, że da radę zrobić, nie? No i tak, właśnie, bo jak to większość, jak to wszystkie fitnessy ma oczywiście koła 28. O, to jest tak napisane, jak jest 700C, to znaczy, że ma koło 28, to jest standardowy rozmiar. Opony, no 35, myślę, że jest ok. No ja bym wolał, preferowałbym trochę węższe opony, ale no nie ma tragedii. Ciekawe, jaki to jest bieżnik, bo o, taki no dosyć gładki bieżnik, no spoko, może być. No, prosta kierownica, 8 biegów, czyli to wskazuje nam, że jest kaseta, ale nawet tutaj powiedzmy, że można sprawdzić, bo jest to kaseta na pewno. Bardzo fajne przełożenie, 46 na 30 z przodu, 11 na 34 z tyłu. To jest takie przełożenie, że na najniższym biegu macie poniżej jedynki przełożenie, co jest Bardzo dobrym przełożeniem na mocne podjazdy nawet. A na najwyższych przełożeniach to macie, zobaczcie, ponad 4, więc to z takim przełożeniem to naprawdę można jechać i 50 na godzinę. Oczywiście przy dobrym wietrze, wiadomo o co chodzi, nie? 50 na godzinę to nie jest hop siup. No dobra, hamulce hydrauliczne, jak powiedziałem. No mówię, ja osobiście preferuję V-brake'i, ale już okej, mogą być hydrauliczne, może ktoś bardzo lubi, komuś zależy. No i tyle, wiecie, wszystko Shimano, powiedzmy. No i nie ma tego, nie ma amortyzatora, to jest bardzo fajna rzecz. Jest sztywny widelec, albo wiecie, bo chodzi o to, że bo z tymi amortyzatorami to jest tak, że wiecie, że porządny amortyzator to kosztuje, sam amortyzator to kosztuje 2000 porządny, nie? A takie, wiecie, te sprężynowe i tak dalej, to takie, no coś tam działają, nie? Ale powiem szczerze, że to też zależy, jak to jeździ, nie? No bo statystyczny Polak to raczej jeździ, wiecie, z dziećmi, gdzieś tam po ścieżce rowerowej, do lasu gdzieś tam może skoczy ewentualnie i tyle, nie? Więc to taki amortyzator w takich warunkach to nawet taki lichy, nie? To nam niewiele da. Bo jakby ktoś już skoczył gdzieś tam, wiecie, jakiś trudniejszy teren, to może jeszcze coś tam, może coś tam, jakieś korzenie i tak dalej, zjazdy, coś tam może, wiecie, taki amortyzator, może nawet taki lichy, nie? Coś tam może pomoże, ale takim statystycznym mieszczuchom to w ogóle się nie przyda taki amortyzator, nie? No, także ten, no i zobaczcie. Firefox XT to linie rowerów fitness. I to właśnie, szukajcie właśnie fitness. To jest najfajniejszy rower, jaki możecie kupić. Zapewniający prędkość roweru szosowego połączoną z wygodną pozycją Twoich pleców, tak by sprostać codziennej komunikacji. To wam powiem szczerze, z tą prędkością roweru szosowego to tak troszeczkę powiedziane na wyrost, ale teraz wam powiem dlaczego. Połączona z wygodną pozycją Twoich pleców i to jest prawda. To jest właśnie prawda, mówię, tak jak mówię, szczególnie na takim właśnie rowerze, nawet takim bardziej powiedzmy damskim. Znaczy wiadomo, to no najlepsze są dla dziewczyn takie rowery, ale nawet dla chłopaków, przez to, że on jest krótszy, to automatycznie człowiek bardziej będzie wyprostowany. I to właśnie jakby to jest jakby tajemnica rowerów szosowych, że rowery szosowe są, że na nich się siedzi nisko, bo są dłuższe, tak, jeszcze kierownica jest tak do przodu wyciągnięta i człowiek siedzi dużo niżej i dlatego właśnie stąd ta prędkość wynika, tak?
Głównie stąd, bo jakby największym generatorem oporu na rowerze jest człowiek właśnie, nie? I im bardziej potraficie się położyć na tym rowerze, im bardziej obciążycie swoje plecy, tym szybciej pojedziecie, prosto, nie? I to nie jest tak, że położycie się na 2 minuty, tylko po prostu trzeba się tak nauczyć jeździć i trzeba jechać tak cały czas. I to wiadomo, że człowiek jakby nadwyręża plecy, no ale powiedzmy, że młodzi, gniewni adepci kolarstwa mogą sobie na to pozwolić, no bo jak tam ktoś ma powiedzmy 50 lat, czy tam 60, no to już może mniej, tak? To już wtedy bardziej oczekuje może już nie tyle prędkości, tylko tyle, żeby po prostu przeżył, nie? <laughs> Żeby jego plecy przeżyły. Więc, no właśnie, więc taki sprzęt jak najbardziej. No i też wiadomo, że jak ktoś ma te trochę więcej lat, no to trudniej mu nogę przełożyć przez ramę, więc to też kolejny plus. Ale to mówię, to nie tylko o to chodzi, nie? No także uważam, że bardzo fajny sprzęt i cena jak za rower z hamulcami hydraulicznymi też uważam bardzo korzystna. Także naprawdę jest super. No i też fajnie, że ten widelec jest w jednym kolorze, tak wszystko ładnie się zgrywa. Bardzo fajny sprzęt. Co tu jeszcze mogę o nim powiedzieć? Tu mam miejsce prawdopodobnie na... Tak, to jest miejsce na bagażnik, proszę bardzo. O, tutaj ciach. Też spoko, też się może przydać. Z przodu też coś widzę, że tu ma, a to pewnie na błotniki mocowania. Nie, nie, tu jest na błotniki mocowanie. To chyba też, w sumie nie wiem, do czego jest to mocowanie, ale może też na jakiś tam bagażnik, powiedzmy, przedni. No ale w każdym układzie można takim rowerem jechać, kupić go i naprawdę, i możecie jutro, czy to może jutro to nie, ale powiedzmy jakby było ciepło, nie? Wyobraźmy sobie, że oglądacie ten film latem i załóżmy, że jest codziennie 25 stopni, więc jutro można by takim rowerem jechać do Włoch nawet, nie? Bierzecie bagażnik, bierzecie plecak, jeden plecak albo jedną sakwę i jedziecie do Włoch. To w ogóle nie ma najmniejszego problemu. To bez jakiegoś tam większego przygotowania. Tylko wiadomo, że to nie 300 km dziennie się jedzie, tylko jedzie się powiedzmy 80 albo 70, tak? I wiecie, o ile oczywiście, o ile wam urlopu starczy, wiadomo o co chodzi, nie? No, także bardzo fajny sprzęcik, bardzo mi się podoba i cena też jest w miarę przyzwoita, bo ja też zawsze w tych swoich filmach, wiecie, ja nie rzadko patrzę, no chyba że ktoś mnie poprosi, nie? Ale ogólnie rzadko patrzę na takie rowery po 20 tysięcy, no bo po prostu są drogie, tak? Dla mnie przede wszystkim bardzo ważny jest jakby stosunek ceny do tego, co ten rower oferuje i ten ma bardzo dobry ten jakby parametr, nie? Bardzo dużo oferuje jak za tą cenę. A właśnie i pamiętajcie, jak potrzebujecie jakiejś pomocy, nie wiecie co kupić, nie wiecie na co zwrócić uwagę, piszcie do mnie śmiało, czy to w mailu, który jest w opisie filmu, czy w sekcji komentarzy.
Zapraszam do kontaktu, a jak jesteście z Warszawy, to też się mogę z wami spotkać, mogę iść z wami do sklepu, mogę ewentualnie pójść gdzieś tam do jakiegoś człowieka, obejrzeć rower używany, żeby, wiecie, żebyście na minę nie weszli, nie? Oczywiście wiadomo, że o ile na to pozwoli mi czas, bo to z tym czasem to różnie bywa w dzisiejszych czasach, notabene. Dobra, także ten rower jest super, naprawdę jest bardzo fajny. Jakby jedyne, co ja mogę powiedzieć, co jest od niego fajniejsze, to są te wszystkie, to są te fitnessy od Lazaro, po prostu są tańsze, ale już naprawdę są niewiele tańsze, no i mają V-brake'i, tak? Więc niektórzy jakby nie mogą tego zdzierżyć, tych V-brake'ów, więc wtedy w takiej sytuacji jest tutaj, proszę bardzo, są hamulce hydrauliczne, można sobie taki rower nabyć bez kompleksów. A teraz garść ogłoszeń parafialnych. Jeżeli lubicie to, co robię i chcecie mnie docenić, możecie już teraz wesprzeć mnie, stawiając mi wirtualną kawę. A tak naprawdę to herbatę, bo kawy to w sumie nie piję. Link w opisie filmu. Dobra, a teraz drugi rower, o którym chciałem Ci powiedzieć, to jest ten też Marin. Też w podobnym kolorze, ale to nie są te same rowery, uwierzcie mi. Też, słuchajcie, w bardzo dobrej ceny. 2100 zł. I dlaczego nie jest w dobrej cenie? Ano dlatego, wiecie, bo tutaj jakby jak patrzę na ten osprzęt, to jakby no nie zwala mnie z nóg. Nawet bym powiedział, że jest odrobinę, ale to naprawdę minimalnie słabsze od tego. Minimalnie. Ale słuchajcie, ale jest ciekawostka jest taka, że po pierwsze on ma koła 29, proszę bardzo. A ogólnie wszystkie rowery na kołach 29 cali są droższe. Nie wiem dlaczego, ale wszystkie, to wiecie, w sumie też od paru lat jest na rynku, więc jak to jeszcze wchodziło, to jakiś tam był, powiedzmy, że argument, że to jest coś nowego i to musi być droższe, nie? No, ale tutaj, ale on, no on właśnie jest na tych 29-calowych kołach. Bardzo ten, spoko, nie? Jak komuś się marzy właśnie koła 29, bo na przykład, nie wiem, bo na przykład jest wysoki, bo nie wiem, bo gdzieś tam przeczytał, że takie koła są lepsze, czy coś. No wiadomo, że wszystko ma to swoje plusy i minusy. Myślę, że gdybym ja jeździł w terenie, no bo ja raczej jestem szosowcem, ale myślę, że gdybym jeździł w terenie, to myślę, że, bo jestem wysoką osobą, myślę, że mógłbym sobie jakby skusić, myślę, że bym się skusił na 29 cali koła. No, także ten rower właśnie to oferuje. A oprócz tego, taka ciekawostka, zobaczcie, on ma amortyzator o bardzo dużym skoku, bo ma, zobaczcie, czekajcie, o tutaj jest 120 mm. To jest sporo. Znaczy tutaj to jest amortyzator oczywiście sprężynowy, to nie jest powietrzny, tak jak przed chwilą mówiłem o tych amortyzatorach. Ale no mówię, jakby ktoś chciał zacząć taką, powiedzmy, przygodę z takim rowerem, powiedzmy, i tam sobie gdzieś tam pojeździć, pozjeżdżać z jakichś tam górek i tak dalej. Myślę, że to jest fajne na początek, nie? I on jest naprawdę, to jest, wiecie, nie ma co na pierwszy rower kupować rower za 10 tysięcy, no bo może nie traficie.
Jakby z hobbim traficie, a tutaj można naprawdę za dwójkę sobie capnąć przyzwoity sprzęt. Mówię przyzwoite, ja mówię, że ja wiem, że to nie jest najwyższa półka, ale jest przyzwoitym sprzętem. I ta marka też jest taka już na naszym rynku już taka troszeczkę zadomowiona. Raczej zbiera raczej dobre opinie, więc no, bardzo fajny sprzęt. No a tutaj, a z tym sprzętem to też jakby nie wchodząc w szczegóły, po prostu ma wszystko to, co powinien mieć taki podstawowy rower, tak? Nie taki paździerz z marketu, jakiś tam no name, tylko wszystko ma od Shimano i tyle, nie? Łańcuch na szczęście ma od KMC, bo uważam, że KMC jest lepszy od Shimano. No i co? Co mogę jeszcze powiedzieć? I tyle, nie? Tutaj jest takie, już takie trochę bardziej miękkie przełożenie. No uważam, że też jest spoko, bo tu wiecie. No zobaczcie. Tam było 46, nie? Ten dwójka z przodu, a tu jest 36, to jest dużo mniej. No to jakby sugeruje, że on tym rowerem do 50 na godzinę po płaskim, po asfalcie się nie rozpędzicie, nie ma opcji. Nie wiem, jaki musiałby wiatr wiać, bo to jest niemożliwe. No chyba, że nie wiem, no z górki to tak, wiadomo, to grawitacja pomoże. Ale z kolei ma bardzo fajne z tyłu przełożenie, bardzo miękkie. Zobaczcie, bo tu jest 22 do 34, nie? Tam przypomnę, było 30 do 34, tak? Więc tu znowu jest 8 zębów mniej, a z tyłu jest tyle samo, więc tu naprawdę jest bardzo miękkie przełożenie, naprawdę można pod naprawdę chamskie podjazdy zrobić bez praktycznie wysiłku. Dla tych, którzy jakby oglądają mnie z Warszawy, to mogę wam tylko powiedzieć, że taką górkę szczęśliwicką to byście machnęli praktycznie bez zająknięcia się. Na takim przełożeniu lekkim. Naprawdę bardzo fajne przełożenie. Bardzo miękkie. No. I mówię, gdybym ja jeździł gdybym ja chciał zacząć jazdę w terenie, to bym od czegoś takiego zaczął prawdopodobnie. Gdybym chciał właśnie od górala sobie zacząć, to myślę, że tak. Bardzo fajny sprzęt. No. Tyle, nie? Wszystko ma to, co powinien mieć. Taki podstawowy sprzęcik. No i oczywiście ma, a właśnie, bo ma też te hydrauliczne hamulce. No tutaj, mówię, tutaj już jak ktoś jeździ w tym terenie i tak dalej, to już jest i zjeżdża z tych górek, to już tu ma jakby większy sens te hamulce hydrauliczne. No bo w takim rowerze miejskim to raczej zbyt dużego sensu jak dla mnie, według mnie nie mają takie hamulce. Ale mówię, jak komuś bardzo zależy, to ok. No a w takim rowerze już to jak najbardziej, tak? Bo po pierwsze dlatego, że jak się zjeżdża z góry, to się ma dużo większą prędkość. Nie te powiedzmy 20 na godzinę, tylko raczej 40 albo 50 czasami nawet.
No a po drugie, no to jest taki rower właśnie nastawiony bardziej na, po pierwsze właśnie na te zjazdy, na te jakieś tam górki, podjazdy i tak dalej. A po drugie też jak się jeździ w terenie, no to też można się spodziewać tego, że tu zaraz jakieś błoto wejdzie, a wiadomo, że jak się błoto osadza na tych rantach kół obręczy, to jakby sprawność hamowania takich V-brake'ów znacząco spada, a tutaj jakby w hydraulice tego nie ma. No a poza tym też jest ta nieokiełznana i nieprzebłagalna siła hydrauliczna, której się nie da zatrzymać po prostu i tyle, nie? No, to tyle na dziś. Jak się Wam podobało, to oczywiście subskrybujcie, napiszcie lajka, sorry, napiszcie komentarz, czy wy bardziej jeździcie po szosie, czy preferujecie bardziej jakby jazdę w terenie. No i oczywiście zostawcie lajka, żeby ten film się niósł dalej, wiadomo o co chodzi. A jak potrzebujecie pomocy, to piszcie śmiało. Tyle, cześć!